Przełom czerwca i lipca to środek sezonu lęgowego jerzyków. To ptaki, które są bardzo często kojarzone z miastami. Nie brakuje ich także w Pruszkowie.
Dlaczego są specyficzne, trochę inne od reszty ptaków miejskich?
No przede wszystkim są specyficzne dlatego, że większość swojego życia spędzają w locie. Myślę, że lądują tylko wtedy, kiedy jest okres ich gniazdowania, czyli od maja do połowy mniej więcej sierpnia. Wtedy lądują w gnieździe na nocowanie, wysiadują jaja, więc to jest czas, kiedy spędzają w powietrzu. No i myślę, że w czasie wędrówek też może być taka sytuacja, że jak znajdą jakieś dogodne miejsca, to mogą zaczepiać się jakiś skał, czy gdzieś na drzewach, w dziuplach, czy przyczepione nawet do drzew, mogą po prostu odpoczywać podczas wędrówek. Szczególnie te nielęgowe ptaki, które nie mają miejsc lęgowych, zbijają się bardzo wysoko. Spotykano jerzyki na wysokości około 10 tysięcy metrów. I tam one po prostu całą noc szybują. No a później w ciągu dnia to, co widzimy w tej chwili tutaj, cały czas krążą przy koloniach, które już istnieją, poszukują miejsc gniazdowych na następny sezon.
Tutaj mamy właśnie taką kolonię. Powiedzmy parę słów na ten temat.
No to jest kolonia na moim prywatnym balkonie. W tej chwili jest 14 skrzynek lęgowych. Wczorajsza kontrola wykazała, że 11 z tych budek jest zasiedlonych. Są w nich lęgi. Są i pisklęta, i jaja, więc te lęgi są takie rozciągnięte. Nie we wszystkich skrzynkach jest ten sam jak gdyby poziom tego zaawansowania tego lęgu.
Jerzyki się obrączkuje. Jak to wygląda?
Jerzyki są bardzo trudne do schwytania. W zasadzie robi się to tylko i wyłącznie podczas sezonu lęgowego, głównie w budkach, tak? Otwieram budkę i po prostu, jeżeli są tam pisklęta w odpowiednim wieku, czyli muszą mieć co najmniej, myślę, około 3 tygodni, to jest taki już wiek, gdzie można te pisklęta swobodnie obrączkować. Ptaki dostają obrączkę aluminiową na lewą nogę. To na obrączce jest kod niepowtarzalny, każda obrączka ma inny kod, więc stąd możemy dokładnie wiedzieć potem, co to za ptak, gdzie został zaobrączkowany, kiedy. I też wiemy dzięki temu, czy gdzieś się przemieścił, czy gdzieś przeleciał.
Jerzyki są postrzegane jako takie typowe ptaki miejskie, które właśnie lubią wysokie budynki. Skąd to się bierze? Jak w naturze jerzyki żyją?
Pierwotnie jerzyki gniazdowały i też dzisiaj również gniazdują, głównie w górach, na skałach, w szczelinach skalnych. Były również populacje w lasach, gdzie jerzyki gniazdowały w dziuplach i taka populacja, przynajmniej jedna, jest jeszcze. Jak dobrze kojarzę, jest to Puszcza Augustowska.
Ale zdarzają się też jerzyki gniazdujące na przykład w budkach lęgowych. Tutaj w Warszawie znamy takie stanowiska, w budkach lęgowych, które są zamontowane na drzewach. Są to budki głównie dla szpaków, więc ciągnie ich do tych pierwotnych zachowań. A duże budynki dlaczego? Ponieważ one przypominają po prostu im skały. Szczególnie te budynki z wielkiej płyty, jak jeszcze kiedyś nie były ocieplone, no to ewidentnie przypominały szare, takie chropowate ściany, tak przypominały im skały i one bardzo chętnie z tego po prostu korzystały.
A czy boją się ludzi? Czy to są bardzo płochliwe ptaki, czy raczej żyją swoim życiem?
Nie, zdecydowanie nie boją się ludzi. Niestety powoduje to często sytuacje, w których są zagrożone. Zagrożone jest ich po prostu życie. Przy okazji szczególnie tych prac remontowych, jerzyki, które siedzą w gniazdach i zostaną zaskoczone w takim gnieździe przez jakieś prace, hałasy, często nie wychodzą z tego gniazda, nie uciekają, tylko jak gdyby udają, że ich nie ma, tak? Zamykają oczy i po prostu tak sobie siedzą i chcą przeczekać ten moment, który jak gdyby im zagraża.
Dlatego ważne jest, by podczas wszelkich prac na elewacjach budynków bardzo dokładnie sprawdzić, czy nie ma tam gniazd jerzyków. Co zrobić, jeśli znajdziemy jerzyka na ziemi?
To jeżeli znajdziemy takiego jerzyka na ziemi, jest to dorosły ptak, to musimy po prostu go podnieść i zobaczyć. Jeżeli ten ptak zachowuje się normalnie, to znaczy ma złożone skrzydła, to po prostu wyciągamy rękę do przodu, tego jerzyka kładziemy na ręku i jeżeli on jest zdrowy, w pełni gotowy do lotu, to on nam po prostu z tej ręki odleci. W żadnym wypadku nie należy takiego jerzyka podrzucać do góry, ani puszczać na przykład wychodząc gdzieś, nie wiem, na balkon czy z wyższej wysokości. Wystarczy stać na ziemi i otworzyć rękę i tego jerzyka po prostu wypuścić. Jeżeli odleci, to dobrze, jeżeli nie, to wtedy oznacza to, że wymaga albo odpoczynku, bo na przykład w coś uderzył, albo wymaga po prostu opieki specjalisty. I wtedy takiego jerzyka musimy przetransportować tutaj w Warszawie do ptasiego azylu w ogrodzie zoologicznym, gdzie zostanie mu udzielona fachowa po prostu pomoc. Jeżeli to jest młody jerzyk, czyli nieopierzony, to zdecydowanie takiego jerzyka no po prostu musimy oddać do ptasiego azylu, bo nie jesteśmy w stanie w większości przypadkach włożyć go do gniazda, a to jest dla niego najlepszy ratunek, bo te gniazda są po prostu wysoko w budynkach, w różnych szczelinach czy w budkach lęgowych, do których po prostu nie zawsze jest dostęp.
Jak możemy dowiedzieć się czegoś więcej o jerzykach? Czy możemy na przykład taką budkę zamontować u siebie na balkonie?
Zachęcam do odwiedzenia strony Towarzystwa Przyrodniczego Bocian, do zakładki Programy Jerzyk, gdzie są wszystkie ważne informacje dotyczące samego gatunku, właśnie również montowania skrzynek lęgowych, w których jerzyki bardzo chętnie gniazdują. Budki lęgowe też warto zakupić w profesjonalnej firmie, która robi Odpowiednich wymiarów budki, odpowiednio je zabezpiecza przed warunkami atmosferycznymi. Musimy pamiętać, że każdy z nas może mieć swojego jerzyka na swoim własnym balkonie, na swoim własnym parapecie, bo też można montować budki na parapetach i one też chętnie są zasiedlane przez jerzyki.
Jeśli chcemy założyć budkę dla jerzyków, warto zasięgnąć porady specjalistów. Nie wszystkie internetowe porady są podparte rzetelną wiedzą i doświadczeniem, dlatego w przypadku wątpliwości możemy skonsultować się na przykład z pruszkowską grupą OTOP.